Dzisiaj kolejne cenne życie opuściło ten świat. Człowiek, który jeszcze wczoraj wydawał się całkowicie zdrowy, nagle zniknął na zawsze. Czy czujesz teraz coś dziwnego? Trudności z trawieniem, okresowe bóle pleców, utrata sił. Przez ponad czterdzieści pięć lat praktyki widziałem wielu pacjentów, ale najbardziej bolesne dla mnie pozostaje to samo pytanie, które słyszałem wielokrotnie. Doktorze, czy gdybym przyszedł trochę wcześniej, mógłbym przeżyć? Ten głos rozpaczy wciąż dźwięczy mi w uszach. Trudno w to uwierzyć, ale w Korei Południowej każdego roku ponad siedem tysięcy osób umiera na raka trzustki. Co gorsza, ponad dziewięćdziesiąt procent z nich dowiaduje się o diagnozie zbyt późno. Nie należy jednak rozpaczać. Dzięki ponad czterdziestoletniemu doświadczeniu klinicznemu odkryłem specjalny sekret. Pięć subtelnych sygnałów ostrzegawczych wysyłanych przez trzustkę. Jeśli je znasz i nauczysz się je dostrzegać, choroba może zostać pokonana. Nazywam się Kim Dong-yeon. Mam siedemdziesiąt pięć lat. Ukończyłem studia medyczne na Uniwersytecie Narodowym w Seulu i przez całe życie pracowałem jako gastroenterolog. Specjalizuję się w rozpoznawaniu wczesnych objawów raka trzustki, które nawet doświadczeni lekarze łatwo przeoczają. W tej chwili tysiące ludzi w całym kraju, nie wiedząc o tym, odczuwa niepokojące sygnały wysyłane przez trzustkę. Niestety, większość ludzi przypisuje wszystko zmianom związanym z wiekiem lub zaburzeniom trawienia. Boli mnie, gdy widzę, jak ludzie tracą szansę na zapobieżenie tragedii, którą można było powstrzymać, poświęcając jej nieco więcej uwagi. Dzisiaj opowiem o rzeczach, których nie znajdziecie w żadnym podręczniku medycznym. Jest to wiedza zdobyta przez lata praktyki lekarskiej. Jeśli uważacie, że to wszystko bzdury, proszę poświęćcie chwilę i wysłuchajcie do końca. Wtedy może być już za późno. Pierwszym kluczowym sygnałem jest zmiana temperatury ciała. Problemy z trzustką zaburzają termoregulację. Szczególnie charakterystyczne jest połączenie zimnych dłoni i stóp z uczuciem gorąca na twarzy. Jeśli objawy te utrzymują się przez ponad trzy tygodnie, koniecznie zgłoś się do lekarza. W połączeniu z czterema innymi objawami, o których opowiem później, staną się one kompletnym przewodnikiem, który pomoże Ci chronić swoje życie. Drugim sygnałem jest nietypowe wibracje w żołądku przed snem. Trzecim jest nagła niechęć do zapachów jedzenia. Czwartym – zmiana zapachu potu. Piątym – dziwna sztywność w stawach kolanowych. Jeśli zauważysz dwa lub więcej z tych objawów jednocześnie, twoje życie może być w niebezpieczeństwie. Dla zdrowia i szczęścia swojej rodziny zostań ze mną do końca. Udostępnij ten film, polub go i zasubskrybuj, aby pomóc więcej osobom poznać te ważne informacje. Jeśli uważasz, że to, co zamierzam powiedzieć, jest banalne, proszę, wysłuchaj mnie uważnie. Powtarzam, ponieważ jest to naprawdę ważne. Pierwszym sygnałem jest zaburzenie równowagi temperatury ciała. Wiele osób uważa, że to po prostu kwestia wieku lub problemów z krążeniem.
Jednak w ciągu czterdziestu pięciu lat praktyki zauważyłem pewną prawidłowość. Kiedy trzustka nie funkcjonuje prawidłowo, cierpi na tym autonomiczny układ nerwowy, co powoduje poważne zaburzenia termoregulacji. Objawy są szczególnie wyraźne między dwudziestą drugą a drugą nocą, gdy ręce i stopy są lodowate, a twarz i szyja gorące. Jeśli zdarza się to co najmniej trzy razy w tygodniu i trwa dłużej niż trzy tygodnie, należy natychmiast zgłosić się do lekarza. Co zaskakujące, takich zmian temperatury nie można zarejestrować za pomocą zwykłego termometru. Na zewnątrz temperatura ciała pozostaje normalna, ale w środku zachodzą już niebezpieczne zmiany. Trzustka jest odpowiedzialna za produkcję enzymów trawiennych i regulację poziomu cukru we krwi. Kiedy jej funkcjonowanie jest zaburzone, dochodzi do chaotycznego zwężania i rozszerzania naczyń krwionośnych, co zaburza dopływ krwi do kończyn. Skutkiem tego są zimne dłonie i stopy, a centralny układ nerwowy reaguje próbą kompensacji poprzez przegrzanie górnej części ciała. Wiele osób przypisuje to wiekowi lub stresowi, ale ponad osiemdziesiąt pięć procent moich pacjentów z rakiem trzustki doświadczyło właśnie takiej nierównowagi temperatury. Ważne jest, aby pamiętać, że objawy te różnią się od objawów menopauzy. Nie występuje wyraźna potliwość, ale pojawiają się uderzenia gorąca. W przeciwieństwie do problemów z krążeniem krwi, zabiegi rozgrzewające nie przynoszą ulgi. Nie wygląda to również na chorobę serca. Nie występuje tachykardia ani duszności. Jeśli występują te objawy, należy zacząć monitorować temperaturę ciała. Należy mierzyć ją codziennie o tej samej porze na czole i opuszkach palców. Zwróć szczególną uwagę na okres od dwóch do trzech godzin po posiłku. Może to być oznaką problemów z trzustką. Jeśli wcześniej nie zwracałeś uwagi na takie objawy, zacznij je obserwować już dziś. Drugim sygnałem ostrzegawczym jest delikatne drżenie w okolicy brzucha przed snem. Jest to jeden z tych objawów, które prawie wszyscy ignorują. Jeśli jednak zignorujesz go teraz, możesz stracić jedyną szansę na wczesne wykrycie choroby. Większość ludzi myli te wibracje z normalną perystaltyką jelit lub skutkami trawienia. Jednak moje wieloletnie obserwacje pokazują, że gdy w trzustce zaczyna tworzyć się guz, wywiera on mikroskopijny nacisk na otaczające naczynia i nerwy, powodując specyficzny wzór wibracji. Wibracja ta jest odczuwalna przede wszystkim tuż poniżej splotu słonecznego, około pięciu centymetrów poniżej miejsca, w którym stykają się żebra. Leżąc w ciszy, możesz odczuwać, jakby telefon wibrował w żołądku. Jest to ledwo wyczuwalne, nieregularne drżenie. Trwa ono zazwyczaj od dziesięciu do trzydziestu sekund, a następnie znika i powraca po jednej minucie. Nie ma to nic wspólnego z normalną pracą jelit. Wręcz przeciwnie, w stanie głodu wibracja staje się szczególnie wyraźna. Cechą charakterystyczną tej wibracji jest to, że nie ustaje po uciskaniu.
Gdyby chodziło tylko o jelita, nacisk zmniejszyłby ruch. Jednak w przypadku trzustki i jej naczyń krwionośnych wibracja nie zależy od czynników zewnętrznych. Dzieje się tak, ponieważ guz zaburza krążenie krwi, powodując niestabilny przepływ w naczyniach. Jest to najbardziej zauważalne trzy do czterech godzin po kolacji, w momencie, gdy trawienie jest zakończone, a jelita odpoczywają. Wtedy właśnie najwyraźniej wyczuwalny jest ten sygnał wibracyjny. Niestety większość ludzi przypisuje to stresowi lub zmęczeniu. Jeśli jednak takie wibracje występują częściej niż cztery razy w tygodniu i utrzymują się przez ponad dwa tygodnie, należy jak najszybciej skontaktować się ze specjalistą. Jeśli zauważysz, że wibracje nasilają się lub występują częściej, nie zwlekaj z wizytą w szpitalu. Aby dokładnie wykryć ten objaw, połóż się w spokojnym miejscu w wygodnej pozycji. Weź głęboki oddech, wstrzymaj go na kilka sekund i skoncentruj się na dolnej części brzucha. Połóż dłonie pięć centymetrów poniżej splotu słonecznego i obserwuj przez pięć minut. Możesz zauważyć subtelne zmiany, których wcześniej nie czułeś. Jeśli jednocześnie z tymi wibracjami odczuwasz również zaburzenia temperatury, jest to bardzo poważny sygnał. Zbieżność takich objawów nie jest przypadkowa. Jest to wyraźne ostrzeżenie od organizmu. Niektórzy mogą pomyśleć, że się powtarzam, ale mówimy tu o życiu i śmierci. Trzeba to powtarzać wielokrotnie. Trzecim sygnałem jest nagła niechęć do zapachu jedzenia. Wyobraź sobie, że jedzenie, które kochałeś przez całe życie, nagle stało się obrzydliwe. Dotyczy to zwłaszcza tłustych potraw, mięsa i zapachu ryb. Wiele osób uważa, że jest to po prostu zmiana gustu lub wieku, ale widziałem wiele przypadków, w których taka zmiana okazała się związana konkretnie z trzustką. Trzustka jest organem odpowiedzialnym za produkcję enzymów. Kiedy zaczyna źle funkcjonować, organizm instynktownie odrzuca pokarmy, które są trudne do strawienia. Szczególnie ważne jest to, że odraza pojawia się już na sam zapach, jeszcze przed spróbowaniem jedzenia. Sam zapach powoduje nudności, wymioty, a czasem nawet bóle głowy i zawroty głowy. Dzieje się tak, ponieważ zmiany hormonalne w trzustce bezpośrednio wpływają na ośrodek węchowy w mózgu. Kiedy pogarsza się funkcjonowanie układu pokarmowego, organizm uruchamia mechanizm samoobrony, zmuszając nas do unikania niezdrowych pokarmów. Jest to szczególnie widoczne rano, podczas przygotowywania śniadania. To, co kiedyś wydawało się znajome i smaczne, nagle staje się nie do zniesienia. Reakcja ta nie ogranicza się do jednego lub dwóch produktów. Na początku może pojawić się niechęć do tłustych potraw, a następnie rozszerzyć się na zwykłe domowe posiłki.
Ludzie często uważają to za objaw stresu lub depresji, ale nie można wykluczyć wpływu trzustki. Jeśli niechęć do jedzenia towarzyszy zmianom temperatury lub wibracjom w żołądku, jest to niezwykle niepokojący sygnał. Jeśli te odczucia utrzymują się dłużej niż dwa tygodnie i towarzyszy im utrata masy ciała, należy natychmiast skonsultować się z lekarzem. Bardzo ważne jest, aby nie zmuszać się do jedzenia. Słuchaj swojego ciała. Nasze ciało ma niesamowitą mądrość i z wyprzedzeniem ostrzega nas o chorobach. Czwarty sygnał jest to zmiana zapachu potu. Niektórym może się to wydawać śmieszne, ale proszę wysłuchać do końca. Zapach ciała to nie tylko kwestia higieny. Jest to ważny wskaźnik stanu zdrowia. Kiedy coś jest nie tak z trzustką, zaburzona jest filtracja toksyn we krwi, co zmienia skład potu. Pojawia się niezwykły zapach, słodkawo-kwaśny, czasem z nutami metalicznymi. Dzieje się tak z powodu zaburzeń w produkcji insuliny. Kiedy poziom cukru jest niestabilny, organizm zaczyna rozkładać tłuszcz, co powoduje uwalnianie substancji zwanej ketonem. To właśnie ona nadaje potowi ten słodki zapach. Co ważniejsze, zapach ten najpierw zauważają inni. Członkowie rodziny zaczynają narzekać na nietypowy zapach i proszą o częstsze branie prysznica. Zapach ten pojawia się nawet bez wysiłku fizycznego lub ciepła. Jest obecny przez cały czas. Nawet po umyciu się, po kilku godzinach pojawia się ponownie. Nie jest to problem skórny, lecz zmiana składu krwi. Żadna zewnętrzna czystość nie pomaga. Zapach jest szczególnie silny z tyłu głowy i pod pachami oraz między palcami stóp, gdzie znajdują się naczynia krwionośne i gruczoły potowe. Wiele osób uważa to za naturalny objaw starzenia się. Jednak jeśli zapach zmienia się nagle, a zwłaszcza jeśli staje się słodkawy i utrzymuje się przez ponad dwa tygodnie, jest to powód do niepokoju. W połączeniu z innymi objawami jest to bezpośrednia wskazówka do wykonania badania krwi. Koniecznie sprawdź poziom cukru, ketonów i enzymów trzustkowych. Nie bój się zapytać bliskich, czy zauważyli zmianę zapachu. Czasami to oni dostrzegają rzeczy, które umykają twojej uwadze. Piątym i ostatnim sygnałem ostrzegawczym jest nietypowa sztywność stawów kolanowych. Jest to jeden z tych objawów, których prawie nikt nie kojarzy z trzustką. Zazwyczaj, gdy boli kolano, wszyscy od razu myślą o starzeniu się lub zapaleniu stawów. Jednak w przypadku zaburzeń w trzustce substancje zapalne rozprzestrzeniają się przez krwiobieg, docierając do stawów. Kolana, jedne z największych stawów w organizmie, jako pierwsze reagują na takie stany zapalne. Pak Tsu, osiemdziesięciolatek, mieszkaniec dzielnicy Inpyeong-gu w Seulu, nigdy nie skarżył się na bóle kolan. Jednak nagle każdego ranka zaczął budzić się z uczuciem, że kolana są zesztywniałe.
Początkowo przypisywał to pogodzie, stosował plastry przeciwbólowe i nie zwracał na to uwagi. Jednak z czasem objawy nasiliły się i zgłosił się do lekarza. Kompleksowe badania wykazały raka trzustki we wczesnym stadium. Obecnie przechodzi skuteczne leczenie i wraca do zdrowia. Podobną historię opowiedziała siedemdziesięciosiedmioletnia Kim Sunya z dzielnicy Saha w Busan. Miała trudności z wchodzeniem po schodach z powodu sztywności kolan. Przez długi czas myślała, że to tylko artretyzm, ale kiedy pojawiły się inne objawy, zbadała trzustkę i wykryła chorobę we wczesnym stadium. Dzięki temu nie odczuwa już bólu w kolanach i odzyskała zdrowie. Sztywność ta różni się od bólu związanego z zapaleniem stawów. W przypadku zapalenia stawów ból nasila się podczas ruchu, a w przypadku problemów z trzustką uczucie sztywności może występować nawet w spoczynku. Jest to szczególnie wyraźne rano. Po przebudzeniu kolana są sztywne i potrzebuje dziesięciu do piętnastu minut, aby się rozluźnić. Objaw ten pojawia się niezależnie od pogody, zarówno w chłodne, jak i słoneczne dni. Szczególnie niepokojące jest, gdy sztywność występuje jednocześnie w obu kolanach. W przypadku zwykłych urazów zwykle dotyczy to tylko jednego stawu, ale w przypadku zapalenia trzustki dotyczy to obu stawów. Jeśli trwa to dłużej niż dwa tygodnie i towarzyszą temu inne objawy, należy natychmiast skonsultować się ze specjalistą. Niektórzy z Was mogą pomyśleć, że to tylko spekulacje, ale pamiętajcie, że to właśnie uważna obserwacja położyła podwaliny pod postęp w medycynie. A teraz najważniejsze. Jakie badania mogą naprawdę wykryć chorobę w najwcześniejszym stadium? Rutynowe badania zlecane w szpitalach wykrywają raka trzustki w dość późnym stadium. Jednak protokół wczesnego wykrywania, który opracowałem przez czterdzieści pięć lat, pozwala wykryć nawet najmniejsze odchylenia. Pierwszym badaniem, które należy wykonać, jest specjalistyczne badanie krwi. Standardowe markery nowotworowe, takie jak C dziewiętnaście lub C A A, są przydatne, ale niewystarczające. Zalecam sprawdzenie specjalnych enzymów, takich jak elastaza jeden, chymotrypsyna, a także markerów stanu zapalnego C R P i E S R. Wskaźniki te pozwalają wykryć nawet początkowe zaburzenia czynności trzustki. Jong Cheolsu, siedemdziesięciolatek, mieszkaniec dzielnicy Seogu w Dain, przeszedł właśnie takie badanie i udało się wykryć wczesne zmiany, które umknęły innym badaniom. W rezultacie udało się wykryć niewielki guz i rozpocząć leczenie w bardzo wczesnym stadium. Drugim ważnym badaniem jest ultrasonografia endoskopowa. Konwencjonalne badanie ultrasonograficzne nie pozwala na uzyskanie wyraźnego obrazu struktury trzustki, ale dzięki opcji endoskopowej urządzenie jest znacznie zbliżone do badanego obszaru, co pozwala dostrzec nawet zmiany o wielkości jeden milimetr. W ten sposób siedemdziesięcioletnia Lemion z miasta Suwon poddała się takiemu badaniu ultrasonograficznemu i wykryto u niej torbiel o średnicy dwóch milimetrów, która jest obecnie monitorowana co sześć miesięcy.
Trzecie badanie to specjalny rezonans magnetyczny z kontrastem, zwany M R C P. Pozwala ono na bardzo dokładne zbadanie przewodów trzustkowych. Dzięki temu osiemdziesięciodwuletniemu Changemanowi z dzielnicy Namdongu w Incheon mógł wykryć zwężenie przewodu przed powstaniem guza i rozpocząć leczenie zapobiegawcze. Jeśli wydaje ci się, że się powtarzam, to dlatego, że mówię o rzeczach, które są naprawdę ważne w życiu. Teraz chcę podzielić się z wami metodami profilaktyki, które naprawdę działają i o których prawie nikt nie wie. Po pierwsze, kontrolowanie spożycia wody o określonych porach. Powszechne przekonanie, że należy pić wodę równomiernie w ciągu dnia, jest błędne. Dla zdrowia trzustki ważne jest, aby czterdzieści procent całkowitego dziennego spożycia wody przypadało między szóstą a ósmą rano. Jest to pora największej aktywności enzymów, a organizm potrzebuje płynów. Dodaj plasterek cytryny do ciepłej wody. Pomaga to utrzymać środowisko alkaliczne. siedemdziesięcioletni Choi Byung-soo z Changchun zauważył znaczną poprawę poziomu enzymów już po roku stosowania tego nawyku. pięćset mililitrów wody z cytryną codziennie rano o godzinie siedem zero zero, natomiast po godzinie dwudziesta pierwsza zero zero należy znacznie ograniczyć spożycie płynów. Jeśli pijesz późno, trzustka będzie zmuszona pracować w nocy zamiast odpoczywać. Po drugie, trzydzieści minut przed snem masuj okolice podbrzusza. Masuj obszar pięciu centymetrów poniżej splotu słonecznego, zgodnie z ruchem wskazówek zegara, używając czterech palców i umiarkowanego nacisku przez trzy minuty. Sześćdziesięcioletni Kim Yongcha z Changwon całkowicie pozbył się przewlekłej niestrawności po sześciu miesiącach regularnych masaży. Po trzecie, technika oddychania. Zamiast regularnego, głębokiego oddychania, ćwicz oddychanie trzustkowe. Wdychaj powietrze przez nos przez cztery sekundy, wstrzymaj oddech na siedem sekund. Wydychaj powietrze przez usta przez osiem sekund. Powtórz dziesięć razy. Szczególnie korzystne jest wykonywanie tej praktyki trzydzieści minut przed posiłkami. Pomaga to poprawić trawienie pokarmów. I wreszcie, najważniejsza rzecz, którą chcę powiedzieć, nie rozpaczaj. Rak trzustki nie jest wyrokiem śmierci, jeśli zostanie wykryty na czas. Ponad osiemdziesiąt pięć procent moich pacjentów, u których choroba została zdiagnozowana we wczesnym stadium, całkowicie wyzdrowiało. Od dziś zacznijcie traktować swoje zdrowie z nową świadomością. Subskrybujcie, polubcie i udostępnijcie ten film, aby więcej osób mogło uzyskać te informacje. W komentarzach napiszcie, jakie objawy zauważyliście. Postaram się odpowiedzieć na każde z nich. Z całego serca życzę Wam zdrowia i długiego, szczęśliwego życia.